Elfa Classic jest jedynym w swoim rodzaju systemem przechowywania, który natychmiast uporządkuje Twoje życie codzienne. Każdy może zamontować system elfa Classic. Po prostu musisz wywiercić otwory, przykręcić szynę poziomą do ściany i zamocować szyny pionowe oraz wsporniki. Elfa Classic to w 100% elastyczny system. Oznacza to, że możesz dostosowywać szerokość swojej półki dokładnie do swoich potrzeb. Praktyczne półki ażurowe można dociąć na wymiar zgodnie z własnym życzeniem. Teraz stworzyłeś, stworzyłaś mnóstwo powierzchni przechowywania. Elfa Classic jest elastycznym rozwiązaniem w sytuacji braku powierzchni do przechowywania w szafie, korytarzu, komórce, pokojach, biurze. W każdym miejscu w domu wymagającym uporządkowania. Elfa Classic – elastyczność, która umożliwia modyfikowanie i rozbudowę systemu, gdy pojawi się taka potrzeba.